Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji ultra i światłowodów w Twoim domu.
Szóstego lipca rozpoczął się piąty sezon sceny letniej dla dzieci imienia Jadwigi Warnkówny w Brwinowie. To bardzo popularna inicjatywa Stowarzyszenia Teatr na Pustej Podłodze. Skierowana jest do najmłodszych odbiorców sztuki teatralnej. W okresie wakacyjnym co tydzień w niedzielę o godzinie siedemnastej na targowisku miejskim odbywają się przedstawienia teatralne, głównie lalkowe.
Łącznie to jest ponad czterdzieści spektakli. Ciekaw jestem, co się dzieje w tych młodych i najmłodszych głowach, bo im to zostanie na całe życie. Wiele z naszych, wielu z naszych widzów najmłodszych przychodzi na scenę letnią od lat. Chciałem powiedzieć, że na tyle wpisała się scena letnia w pejzaż kulturalny miasta, że nawet nie musimy robić specjalnej reklamy, zawsze jest frekwencja. Łącznie każdego lata ogląda na ten spektakle około dwóch tysięcy widzów. To jest taka radość, kiedy te dzieci, szczególnie siedzące najbliżej sceny na czarodziejskim latającym dywanie, reagują, bo to są specjalne spektakle interaktywne, takie, które wciągają widza jako partnera.
Spektakle prezentowane na scenie letniej dla dzieci nieodmiennie wzbudzają zachwyt u widzów i coraz większy rozgłos. Aby uzyskać taki efekt, potrzeba zaangażowania i pracy wielu ludzi, no i funduszy.
To jest po prostu niesamowite, że nie tylko dzieci z Brwinowa, ale dzieci są i z Milanówka, i z Pruszkowa, i z Podkowy Leśnej. Całe wycieczki rodzin na nasze spektakle.
Tego typu wydarzenia są bardzo potrzebne, nie tylko w Brwinowie, ale również w okolicy. Stąd może dlatego tyle tych rodziców z dziećmi tutaj do Was przyjeżdża.
Są potrzebne na pewno, ale jest też potrzebna chęć i potrzebne jest działanie osób, które to tworzą. Bo nie ukrywam, proszę Państwa, że my robimy to non-profit, jesteśmy stowarzyszeniem, które działa dla, że na rzecz mieszkańców. Środki pozyskujemy jako w ramach grantów, w ramach naszych ofert, które składamy i w ten sposób możemy działać. Ale nasze prace, nasze działania, to co my poświęcamy czas, to jest działalność non-profit, czyli robimy to dla państwa i dla dzieci.
Na początku wspomagali nas a to starosta pruszkowski finansowo, a to Narodowe Centrum Kultury, a to częściowo gmina Brwinów, ale od dwóch lat gmina Brwinów, radni brwinowscy wzięli koszta tego wydarzenia letniego na siebie całkowicie. Pomagają nam na wiele sposobów, bo zrobić teatr na targowisku to nie jest prosta rzecz.
Na szczęście tu są wszystkie urządzenia potrzebne, żeby zaistniał teatr i trochę pracy.
Kto was wspomaga w tym wszystkim?
Wspomaga nas taka grupa techniczna, którą mamy, która instaluje scenę, bo musimy zwinąć te nasze kotary, musimy złożyć scenę, musimy schować krzesła. Mamy taką obsługę techniczną, która nam się od lat sprawdza.
Jednak każda chwila poświęcona organizacji tego przedsięwzięcia i każda złotówka w nie włożona jest warta uzyskanego efektu.
To jest piękne, kiedy ze wszystkich stron targowiska, które jest położone w centrum miasta, czyli ze wszystkich stron miasta przybywają dzieci z rodzicami, oczywiście z opiekunami, z wózkami, z rowerami, tak jak, jak to w małym mieście. I, i w pewnym momencie rozpoczyna się spektakl i nie istnieją już dla dzieci komórki, smartfony. One wchodzą w te spektakle całkowicie. I chyba tajemnica polega na tym, że teatr lalkowy, bo to są spektakle lalkowe, przyjeżdżają zespoły z całej Polski, profesjonalne, on jest niedopowiedziany, on jest oparty na wyobraźni. Dzieci, dzieci się umawiają z aktorami na, na dużo rzeczy i wchodzą w to bez reszty. To jest piękne, to jest magia teatru. Myślę, że można powiedzieć e, całkowicie odpowiedzialnie, że na targowisku w Brwinowie mamy do czynienia z cudem teatru dla dzieci.
Tegoroczny sezon zakończy się dwudziestego czwartego sierpnia. Jest więc jeszcze czas, aby odwiedzić scenę letnią w Brwinowie i uszczknąć dla siebie magii teatru. Organizatorzy serdecznie zapraszają. Przypominamy, że udział w przedstawieniach jest bezpłatny.